Mi habitación, sion, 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 sion. Y con mi canción, sion, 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 sion. Haciendo el amor, mor, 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 mor. Es que quieres fiel, pero estás con el baby.
Cześć, witam cieplutko na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek Wyzwania Pokoleń. Jesteśmy u Harper i Dantego. Jak widzicie, Dantego nie ma obecnie w domu, gdyż znajduje się w szpitalu i na dzisiejszej rozgrywce również go nie będzie. Musiał oczywiście zostać pod obserwacją, ponieważ doznał wielu urazów i ponieważ został uderzony kilkakrotnie w głowę, więc taka procedura jest właśnie, aby jednak został w szpitalu pod obserwacją, mimo że badania nie wykazały żadnych poważnych urazów, tak jak już mówiła właśnie Peyton na cutscence. Jak zauważyliście, jest z nami w rodzinie teraz tutaj Alejandro. Alejandro będzie z nami do momentu, gdy Dante wyjdzie ze szpitala. Chce właśnie tutaj z Peyton i z Harper być, no bo po prostu obawia się, że Pedro może zrobić coś gorszego. Zobaczcie, jak on chodzi. On tak chodzi, bo on ma cechę impulsywny i tutaj ma, że jest podekscytowany. Ja chcę od bycia impulsywnym. Impulsywni simowie nie kontrolują swoich pragnień. Tylko że nie wiem, czemu on ma tak chodzić w taki sposób i trochę mnie to denerwuje, dlatego mu to zmienię. Mogę zmienić mu właśnie sposób chodzenia, tak więc on będzie teraz normalnie chodził. Oczywiście Harper, no nie trzeba jakiejś wielkiej inteligencji. Domyśliła się, że pomiędzy Alejandro a Peyton coś jest, pomijając sam fakt, że ona jest jej siostrą, ale również to, że no widzi, jak oni się zachowują wobec siebie, jak rozmawiają, jak na siebie patrzą. No nie trzeba po prostu jakiejś wielkiej inteligencji, żeby się domyśleć. Spytała Peyton i Peyton jej potwierdziła. Potwierdziła, że ona i Alejandro są razem. Dzisiaj mamy sobotę, wszyscy mogą sobie troszkę dłużej spać, mamy 7. godzinę. On teraz gotuje tutaj śniadanie, zaraz go wyślę do toalety, bo musi skorzystać. Harper jeszcze jest przemęczona, ona musi wstawać też. Ojejku, ona ma tutaj na czerwono higienę i pęcherz, zaraz będę ją wybudzać. Natomiast ty, kochana, ty również musisz iść do toalety skorzystać. Dobra, stop. O, chwyciłeś. Wiedziałam, że chwycisz. Chciałam, żebyście razem zjedli. Zostaw to, gościu. Idź może najpierw skorzystaj. Alejandro tak samo jak Dante bardzo dobrze gotuje, tak więc tutaj nie ma problemu. Chodź tutaj i nakryj do stołu. Codzienne nakrycie. Beżowy daj. Zawołasz na posiłek Alejandro i sama sobie również chwycisz porcję. Dobra, powiedz mu zasłyszane plotki. No i oczywiście musi wstać do tego. Ojejku, jejku, jejku. Żeby porozmawiać. Nie mogą nawet jednego słowa teraz zamienić, tak szybko jedzą wszyscy. No niestety. Dobra, ty już jesteś flirciarski, zapierające dech w piersiach spotkanie od zobaczenia atrakcyjnego Sima. Oczy Sima Alejandro były pieszczone przez naprawdę wspaniały widok, ponieważ szczególnie atrakcyjny Sim właśnie wszedł ci przed oczy. Harper, ty nie bierz tam nie wiadomo czego, bo tutaj masz przecież, po co ci babeczki, jak masz tutaj piękne śniadanko? Proszę wziąć sobie porcję, chyba że nie ufasz Alejandro i myślisz, że nie wiadomo co on ci tam zrobił. No przecież zobacz, jakie piękne śniadanko zrobił, pancakesy ślicznie wyglądające.
<laughs> Oni rozmawiali, jak Harper przyszła, to zamilkli. O, i jest Brianek, jest spanikowany. Aha, bo on jest neurotyczny. Od bycia neurotycznym Simowie z tą cechą są ponadprzeciętnie wrażliwi na smutek, złość i stres. No i musi skorzystać z toalety koniecznie, a ja mu dałam tutaj jedzonko. Oni sobie tutaj flirtują, jak widać. On jej coś komplementuje. Yes, it's fine for us to make passionate... Oh. On jej zaproponował wuhu. On się spytał, czy ona by chciała iść na barabara. Ona się zgodziła i on jest zadowolony. No to skoro tak, to ja myślę, że oni sobie pójdą na to wuhu, barabara i tak dalej. Okej, zamkną się tutaj w pokoju, a my nie mamy tutaj opcji? Nie ma opcji? A czemu nie ma opcji? Dziwne. Tak więc Peyton, idź do pracy w gotowości na nowe wyzwania. Kliknij swojego sima i wybierz odzyskaj zapał przed pójściem do pracy. O kurczę. I ma tutaj odśwież się przed lustrem i wykonaj zadanie w pracy. Dobra, to chodź tutaj i spełnisz twoją zachciankę. O, jak fajnie. Tylko szkoda, że w sypialni Harper musicie grać. Ale jak fajnie, że sobie grają Alejandro z Brianem. Właśnie, oni muszą... Nie wiem, czy oni się poznali już. Tak, tak. I już tutaj dobrze im idzie. Okej, no więc on ma wielką ochotę na to Barabara, więc potem mu zrobimy to Barabara z Peyton. Na razie niech się tutaj pobawi z Brianem, a może jak przyjdą koleżanki i będą tutaj zajęte wraz z Harper, to oni sobie mykną do pokoju na to Barabara, skoro mają wielką ochotę, on ją poprosił, ona się zgodziła, to teraz tylko trzeba im znaleźć tutaj warunki. Okej, Brian skończył odrabianie lekcji na dzisiaj, super. Aha, no to świetnie, no to skoro on skończył odrabianie lekcji, to już nie musi tego robić. I myślę, że ty sobie tutaj usiądziesz i będziesz sobie chciał może pograć w coś. Tak więc usiądziesz sobie, graj w grę i pograsz sobie. Dobra, natomiast ty, kochany, zostaw ten komputer, ja go zaraz zablokuję. Nie wiem, co się dzieje, bo nie pokazuje mi się opcja właśnie Barabara. I nie wiem teraz, czy to jest jakiś błąd. Znowu kolejny, który jest w grze. No łóżko mam tym razem z gry, tak więc nie powinno być takiego problemu. Bo kiedyś miałam taki problem właśnie, że mi się nie pojawiała opcja Barabara, bo miałam łóżko z modów. Teraz mam łóżko z gry, a na żadnym łóżku się nie pojawia, ani na prysznicu, tak więc no nie ma nigdzie tej opcji. Wychodzi mi tylko opcja z WW. Tak więc niestety, nie wiem czemu tak się dzieje, nie mam pojęcia, będę musiała sprawdzić też na innych save'ach. Skoro tak, to oni sobie pójdą tutaj i wykorzystamy WW, ale nie będziemy po prostu na nich patrzeć, bo to byłoby zbyt dużo. Tak więc idźcie sobie. Dobra, mamy 12:50. Myślę, że ty byś mogła tutaj coś zrobić do jedzenia, skoro twoje koleżanki chciałabyś zaprosić. Tak więc zrobimy może coś z grilla. Dobra, zrobimy to. Okej, super. I zaraz będziemy zapraszać tutaj dziewczyny. Zaraz zwołamy klub i będziemy je zapraszać. Dziewczyny, powiedzmy, one tutaj same z własnej inicjatywy wpadną do niej i będą chciały z nią spędzić czas. No tak, aby ją troszkę pocieszyć. Dobra, ty się tutaj nie zabij, kobieto. Ty, kochana, jeszcze przyjdziesz może i zrobisz coś słodkiego.
Zobaczymy, czy tutaj w tej książce od Robin, czy będziemy mieli jakieś desery fajne, bo nie pamiętam, czy... Dobra, tu są śniadania, pieczenie, desery, ok. Zobaczymy, co tutaj będzie fajnego. Może to lodowe ciasto? Pudding bananowy, jagodowa kruszonka, babeczki z królikiem. To może zrób lodowe ciasto. Dawaj, Harper, zrobisz lodowe ciasto. I teraz tak, co ty byś chciała? Chcesz poślubić Dantego, to ci przypięłam. No i oczywiście już wkrótce ten ślub będzie miał miejsce, bo tak go odkładamy, odkładamy, ciągle się coś dzieje. I druga zachcianka to jest chciałaby flirtować. No to z flirtami to też poczekasz, aż pojawi się Dante na horyzoncie. Tak więc na razie flirtować nie możesz, nie możemy spełnić żadnej twojej zachcianki. Nakryjemy zaraz do stołu. Czy wy już skończyliście? Oni tutaj jeszcze barabara robią. Nie wiem, czemu się to barabara nie pojawia. Jak klikam na łóżko, nie wiem, nie mam pojęcia. No i kolejny błąd to będzie, tak więc niestety. Dobra, dziewczyny się schodzą. Co tutaj jest znowu? Co on znowu jej zaproponował ten? Barabara? Alejandro, ty chyba już zwariowałeś. Nie wiem, o co ci chodzi, Alejandro, ale myślę, że musisz się uspokoić. On cały czas ją pyta o Barabara, tak więc koniec. Już mieliście Barabara, ona zaakceptowała i było Barabara, więc koniec, nie? Ile tych Barabara będzie? Dobra, tak więc ty musisz wziąć prysznic. Chodź tutaj, mój drogi. Weź szybki prysznic, dawaj, chłopie. I ty, kochana, warto by było, żebyś się przebrała może. Co ty chcesz? Chciała z nim porozmawiać. Ty też zaraz będziesz musiała wziąć prysznic i będziesz musiała skorzystać, ale warto by było, żebyś ty może się przebrała, bo cały dzień dzisiaj w piżamie spędzisz, chociaż w sumie to oni mają taki lekki dzień, bo to jest sobota, więc... No i dobra, i pocałować chcę. Dobra, to zaraz pocałujemy Alejandro. Nie wiem, czy zauważyliście, ale na scence była tutaj taka piękna sofa, tutaj z takim kocykiem czerwonym, a jak weszłam do gry, to mi zniknęła. No i nie wiem, co się dzieje. No kolejna rzecz wkurzająca właśnie to jest znikanie mebli. Dobra, ty koniec grania. Ty miałaś tutaj z koleżankami spędzać czas, a tak w ogóle to gdzie one są? Aha! Koleżanki napad na pokój Briana zrobiły, wpadły tutaj do niego. Okej, świetnie, dziewczyny się tutaj organizują, tak więc pogadajcie sobie razem. Tu już się zaczyna wstawanie. No nie wstawaj, kobieta. O, ona będzie na gitarze grała. <laughs> No dobra, to pograj nam na gitarze. Dobrze, ty się, Harper, entuzjazmuj gotowaniem. Musicie tutaj sobie dziewczyny pogadać. One tu będą chciały no, odwrócić uwagę, powiedzmy. I jego zachcianki to jest pocałuj kogoś, czyli ma tą samą zachciankę, którą ma Peyton i chciałby mentorować dziecku. No on jest simem rodzinnym i bardzo chciałby mieć właśnie, założyć swoją rodzinę. Tutaj ma aspiracje, duża, szczęśliwa rodzina, tak więc takie zachcianki będą mu wychodzić. Ale najpierw warto by było sobie ogarnąć żonę, nie? Zaparz kawę, kochany, skoro masz ochotę na kawę i zaraz spełnimy twoją zachciankę pocałowania kogoś. Nie wiem czemu, o kurczę, a ta nam będzie tutaj grała teraz na skrzypcach. No dobrze. O, widzę, że Harper opowiada o ślubie.
i o zaręczynach. To on pewnie będzie jej umilało czas, że może o tym porozmawiać. Skoro ona tak bardzo chce poślubić właśnie Dantego, to weź tutaj z przyjaznych, rozmawiaj o stylach tańca i weź może jeszcze z przyjaznych. Dawno nie widzieliśmy naszych koleżanek. Tak więc, o, zaproś ją na ślub, bo my chyba jeszcze ich nie zaprosiliśmy. Tak więc pozapraszamy wszystkie dziewczyny. I tutaj też z przyjaznych zaproś na ślub. Świetnie. Cieszę się, że nie znudziły ci się jeszcze moje dowcipy. Okej. Alejandro sobie tutaj wpadł i wziął sobie porcyjkę, popija sobie kawę. Czy to nie jego porcyjka? Nie, to czyjaś porcyjka jest. On tutaj flirciarski cały czas jest, <laughs> bo z Peyton miał do czynienia. Ta, nie wiem, tutaj stoi, co ona tutaj robi, nie mam pojęcia. Okej, to jeszcze damy ten deser może na stół. No i Alejandro tutaj sprząta nam, bardzo fajnie. To zróbmy teraz tak, weź, zaproś, weź kawałek razem. Okej, tak więc weźmiecie sobie teraz deser. Alejandro tutaj bardzo namiętnie nam pomaga. Myje gary, sprząta wszystko. Ale musimy spełnić twoją zachciankę. O kurczę, on nam tutaj brudzi. Brian, gościu, ciocia przyjdzie do ciebie i zapyta się ciebie, jak minął dzień. Skomplementuj go, żeby odwrócić uwagę, żeby on tutaj nie brudził. O, z nim też trzeba spędzać czas, bo on teraz ma trudny, trudny okres, bo on bardzo, bardzo lubi Dantego, więc na pewno jest mu również ciężko. I tatuś jest tutaj. Chodź, kochana, przywitasz twojego tatusia. O kurczę, a tutaj są jakieś... A to tańce. Ja już myślałam, że w tym odcinku tańców nie będzie, ale widać, że tańce będą. Tylko że tym <laughs> razem w wykonaniu Alejandro i Peyton będą tańce. No dobrze, no dobrze. A tak sobie pomyślałam właśnie, że chyba nie będzie w tym odcinku tańców żadnych, ale są tańce. Myślę, że ty, kochany, przyjdziesz i posprzątasz tutaj to. Jeżeli będziesz w stanie, nie możesz. A, inny sim już wykonuje tą interakcję. A to jest bardzo ciekawe. Ciekawe, kto to wykonuje tą interakcję. Czy Peyton, czy Alejandro? Oni może stopami swoimi tutaj to czyszczą, nie wiem. <laughs> Kto wykonuje tą interakcję? O, Peyton, czy my twoją zachciankę... Dobra, gdzie jest Alejandro? Chodź tutaj do niego i go pocałujesz. Tylko tak, żeby cię nie widział twój ojciec, bo ojciec na razie jeszcze nic nie wie. To może zróbmy tak. Pierwszy pocałunek. Dobra, to zrobimy tak. Chodźcie do pokoju, ponieważ oni nie są w żadnym związku. Myślę, że warto by było, skoro on tutaj jest, Alejandro to może poprosi i ty chodź też tutaj. To może on ją poprosi o zostanie dziewczyną. O kurczę, on sobie grał z Brianem, a ja im... <laughs> No i jeszcze piłkę tutaj wziął. Dobra, to wiesz co? Zrobimy tak. Ty poproś Peyton o bycie twoją dziewczyną, bo tutaj taki proces musi być <laughs> najpierw. Tak więc skomplementuj jej osobowość, ucałuj jej pięknie dłonie, mój drogi, i z romantycznych poproś o zostanie dziewczyną. Dobra, zgodziła się. Peyton się zgodziła, tak więc myślę, że teraz wybierzemy sobie tutaj, ponieważ oni już się tysiące razy pocałowali, tak więc pierwszy pocałunek zrobimy również w grze.
Peyton i Alejandro całują się po raz pierwszy, no tak, na pewno. Na pewno pierwszy raz się całują. No ale dobrze, niech im będzie. Skoro Alejandro jest u nas, to skorzystamy z okazji właśnie i załatwimy te wszystkie tutaj interakcje, tak żeby oni już mieli to za sobą. Dobra, i teraz możesz, kochany, ty może tutaj okaż czułość i wy sobie tutaj flirtujcie, skoro już jesteście razem. O kurczę, a Jonathan sobie na gierki poszedł. Dobra, to skoro tak, to weź tutaj może przyjdź do Jonathana i grajcie sobie razem. Oglądaj kanał. Dołącz do gry, dawaj. Graj sobie razem z twoim dziadkiem, czemu nie? Spędzaj sobie z nim czas, skoro wpadł sam. Tylko że Brian chyba nie ma gdzie usiąść za bardzo. A po co ty tu przyszedłeś, gościu? A ty nie znasz może jeszcze Jonathana? To weź może go poznaj od razu. A nie, bo on jest gwiazdą znowu. To znowu będą te piski i wszystkie inne. Będę musiała sobie poszukać jakiegoś moda, żeby można było tutaj w rodzinie, jak jest gwiazda w rodzinie, to żeby te interakcje jakoś inaczej wyglądały. Bo rozumiem, jeżeli to jest obcy, że ta gwiazda jest kimś obcym, no ale skoro to, <laughs> kurczę blade, jest ktoś z rodziny, no to czemu mieliby nie móc się poznać? On by teraz chciał, on by chciał zaplanować randkę. Przypniemy mu to koniecznie. Dobra, to chodź ty, gościu, i przyjdziesz i nam naprawisz. Napraw to szybko, bo ty masz majsterkowanie chyba dosyć wysoko, jeżeli dobrze pamiętam. Masz majsterkowanie na 7. poziomie, tak więc gościu, idź to szybko napraw, a nie możesz, bo tutaj ci się władowała Anna Sofia. Ale dziewczyny nam pomagają, sprzątają, pomagają, tak więc cieszy mnie to, ale ten brudzi ciągle. Tak więc ty, kochana, przyjdziesz do niego. Tutaj z wychowawczych proszę i dyscyplinuj za niedawne zachowanie i spokojnie mu powiedz, poproś o nierobienie bałaganu. Nakrycia stołu, nakłoń do posprzątania bałaganu, dawaj. Antonia! Ej! Dobra, Peyton, chodź sobie tutaj usiądziesz, bo tutaj Antonia flirtuje z Alejandro. Tak więc... Aha, nie wzięłaś sobie w końcu tego soku? Weź, a, zepsuło się, kurczę, no wszystko nam się psuje. Tak więc zepsute jest. Dobra, może któraś z dziewczyn pójdzie i zaraz naprawi. Więc ty, Peyton, myślę, że przyjdziesz tutaj i wykąpiesz pieska, bo on jest bardzo brudny, tak więc kąpiel dla Zefira. Natomiast Alejandro zajmie się... O, sam nawet poszedł, nie musiałam mu nic mówić. Sam przyszedł i naprawia, tak więc tutaj męska ręka zawsze jest potrzebna w domu. Dobrze, że Alejandro z nami jest, bo żadna z nich nie ma tak wysoko umiejętności majsterkowania jak on. On ma na 7. poziomie, więc nam tutaj fajnie wszystko naprawi. O, oni sobie tutaj pięknie razem rozmawiają, jak mi się to podoba.
Down.
Dobrze, rozmawiajcie sobie. Zapytaj, czy Brian chce mieć rodzeństwo. O, bardzo chcę to wiedzieć. Bardzo chcę to wiedzieć. Ciekawa jestem, co on odpowie. Jejku, tylko żeby on się zgodził, bo nie chciałabym, żeby on nowe rodzeństwo. Harper zapytała Sima o imieniu Brian, czy chciałby mieć nowe rodzeństwo. To mogłoby być fajne. Nowy przyjaciel. Aha, to ja muszę za niego odpowiedzieć. Ja bym chciała, żeby on odpowiedział, że to mogłoby być fajne, bo nie chciałabym, żeby on był zły. Dobra, no to ty zażartuj z nim o nauczycielach, popraw mu humor może. Bardzo mi się to podoba, że oni sobie sami przyszli tu porozmawiać. Entuzjazmuj się zainteresowaniami, tak więc wy sobie tutaj porozmawiajcie fajnie i on również, o, i w końcu on nie jest jakiś smutny, tylko tutaj, o, jest pewny siebie, jak za dawnych lat, lubię przebywać w rodzinnym gronie, o, kochany, lubi przebywać w rodzinnym gronie. Lubię tego sima, rzeczywiście tak. I co tu jeszcze jest? Przyjemna rozmowa, kontakty towarzyskie, wspaniała rozmowa zawsze podnosi na duchu. I co jeszcze masz tutaj? Za mało ćwiczeń. Aha, bo on jest aktywny, więc ja ogarnę wam tutaj potrzeby. Ty jesteś pięknie ogarnięty, więc myślę, że twoja mama położy cię spać. O kurczę, Alejandro. Nie to łóżko wybrałeś. Alejandro, wstawaj, gościu. Nie będziesz w tym łóżku spał, to jest łóżko Briana, a ty przyjdziesz sobie spać tutaj, gdzie jest Peyton, a my tutaj przyjdziemy i położymy Briana spać. Tak więc chodź, kochana. Dobra, tak więc opryskamy tutaj potwora, żeby on się nie bał. Alejandro sobie szykuje kawkę. To myślę, że Peyton przyjdzie i razem z nim sobie tą kawkę wypije i potem pójdą spać. Chodź, weźmiesz sobie też kawkę. O kurczę, a tutaj jakiś syf, to trzeba sprzątnąć wszystko. Ale myślę, że my to... O, to już jest zepsute. Okej, czy wy sobie... O, i oni sobie tutaj na zewnątrz pięknie razem usiądą i będą sobie rozmawiać przed spaniem. Okej, tak więc poznaj go. Klikniemy sobie tutaj na poznaj i będziemy... Dobra. O. A oni tylko flirtowaniu, tak więc ona jest flirciarska, on jeszcze nie jest flirciarski, ale to on tutaj jakieś całusy wysyła. Dobra, on jakieś zdjęcia nam pokazuje chyba. Okej, to weź może nie z romantycznych, tylko miało być z przyjaznych i weź może zadeklaruj preferencje pogodowe. I wydaje mi się, że nie wiem, czy pamiętacie z tej scenki, jak oni byli razem zamknięci w tym pomieszczeniu dziwnym, jak byli w klubie. Alejandro zwierzył się Peyton, że on bardzo lubi wędkować i bardzo lubi malować, że kiedyś właśnie malował, ale potem ostatecznie przestał malować, bo musiał się zająć rodzinnym interesem i wtedy po prostu przestał to robić. A tutaj zauważył, że miałby możliwość właśnie, to jest stary dom babci, i tutaj jest ta sztaluga, na której on mógłby właśnie sobie malować i myślę, że on przyjdzie i spróbuje to zrobić. Opraw to płótno. O, i może to przyłożymy gdzieś. I on przyjdzie tu i będzie chciał malować. O, może damy tutaj, bardzo ładnie to będzie się prezentowało. Peyton tak na niego działa, że on bardzo chce robić rzeczy, które naprawdę lubi. Ona ma taki wpływ na niego. Natomiast całe życie on w sumie był zmuszany, aby robić to, co inni chcą. To, co inni od niego wymagali, a szczególnie ojciec. No i nie mógł rozwijać tutaj swoich jakichś umiejętności, nie mógł myśleć nad tym, co on naprawdę lubi i co on kocha robić. I całe życie po prostu tylko robił tak, jak mu dyktowano. No i tutaj ma teraz właśnie okazję. Przypomniało mu się dzieciństwo, gdy on właśnie malował, bo on bardzo lubiał, tak jak mówię, tak jak już wspominałam wcześniej, on bardzo lubiał malować. No i jak widać tutaj właśnie, widząc tą sztalugę, postanowił namalować sobie obraz. No ale to wszystko jest dzięki Peyton, bo ona tak na niego wpływa.
Że on właśnie chce bardzo robić to, co lubi, to, co naprawdę lubi, to, co kocha. Dobrze, więc ja ich tutaj ogarnię ich potrzeby i oni sobie pójdą spać. A ja już będę kończyć ten odcinek. Zapraszam Was już na kolejny odcinek. Dziękuję Wam cieplutko za oglądanie, za każdy komentarz, bo bardzo cenię sobie komentarze, bardzo lubię je czytać. Uwielbiam czytać Wasze przemyślenia na temat odcinków. Tak więc dziękuję cieplutko za oglądanie i za komentarze. Zapraszam na kolejne odcinki i do następnego. Pa, pa, cześć!
Mi habitación, sion, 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 sion. Y con mi canción, sion, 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 sion. Haciendo el amor, mor, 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 mor. Dices que quieres fiel, pero estás con el baby.